Kurwa i
Schody.
Brawo. Defa mogą nie mieć. Brawo. Ale
Skubany.
No jero. Co tu się podniecać? Zobaczcie, kto MVP. Czego zacznijmy.
O, dzień dobry.
Tak.
Aha!
Dobra, jeszcze poczekaj.
Zabiłem?
Nie wiem, wymyśl coś może. Tak, żeby pasowało do serii.
O! Co?
Short cały czas.
O! Widział to ktoś? O.
O.
Znowu.
O, Dwóch long.
Trzeci przeszedł na B. Kurwa. Ja mam
Jeden double doorsy idzie, drugi cofnął.
Ile mam szef?
XD. Widział to ktoś? Wow.
Czy kurwa, no
Dobre, dobre.
Zobacz, to jest bejtowanie jakieś.
Dobrze, trzymajcie ich na tym idzie.
Dostał
Wszedł konektor.
Leży.
Mid.
Jeszcze. Ja zabiję przebiegającego na schody.
Dobrze. To zabij.
O, ktoś sobie dał zadanie. O kurwa.
O kurwa.
Co jest? Dobra, Largo, ty mi bejtujesz, a ja tu siedzę na dupie.
Rampa 1, AWP.
Idą, uciekaj.
Shorta mam.
Jest B.
A nie.
O!